Sporty walki możecie obstawiać na stronie etoto.pl.
ETOTO. Legalny polski bukmacher.
Co sądzicie o walce Ewy Brodnickiej, która też postanowiła zmienić jakby trochę specjalizację i udzielić się w innej formie?
Mniej więcej śledziłem tę konferencję, no o tyle, co tam się dało z tego obejrzeć, bo też moja jakby tolerancja na żenadę też ma swoje granice, chociaż muszę powiedzieć, że się mocno, mocno rozwinęła przez ostatnie lata. Natomiast no, jak się powiedziało tak wiele mocnych słów i się robiło takie rzeczy, no już nie będę mówił nawet jakie, no bo to myślę każdy może sobie sam sprawdzić. I się potem wychodzi i się właściwie pierwszą rundę spędza całą w parterze, w drugiej w stójce się nie potrafi specjalnie nic zrobić, a w trzeciej się przegrywa przed czasem.
No generalnie to wszystko, tak bym to krótko określił. Kiedyś nawet użyłem takiego słowa generalnie dotyczącego tego Fame MMA, że to szambo jest. A co do samej jakby pewnych umiejętności, no jak idziemy na jakiś koncert muzyczny, to chcę posłuchać dobrej muzyki. No jak ja oglądam boks, to gdy przy nim nie pracuję, a go oglądam, to, no to chciałbym oglądać takich, którzy nie fałszują.